Cześć, witajcie na moim kanale i dziś zapraszam Was na delikatny, wakacyjny makijaż z użyciem kilku nowości. A pojawią się tutaj pędzle w takim dużym piórniku i mam tutaj dość sporo tych pędzelków, także jest z czego używać. Pojawią się też nowe rzęsy, stąd też taki delikatny, rozświetlający makijaż, bo chciałam zobaczyć, jak te rzęsy będą się prezentowały. Każdy tutaj u mnie makijaż, tutorial jest poniekąd takim trochę chat make-upem, bo pokazuję Wam tutaj kilka nowości, żeby po prostu ten makijaż i ten film nie był nudny, dlatego też nie przedłużając, przechodzimy od razu do rzeczy. I dzisiaj będę robić delikatny makijaż twarzy, taki wakacyjny, rozświetlony. I delikatny makijaż oczu, dlatego że mam tutaj bardzo fajne rzęsy Katosu Flutter Lux. I chciałabym je dzisiaj zaprezentować na oku, a wydaje mi się, że one będą najładniej widoczne właśnie na jasnym tle, czyli będę robić tutaj taki jasny makijaż oka, rozświetlony i przykleję sobie te rzęsy, także jestem ich bardzo ciekawa, bo będę przyklejać je po raz pierwszy. I w ogóle w dzisiejszym makijażu będę się posługiwać nowymi pędzlami, które przyszły do mnie z Chin. Szczerze Wam powiem, że jak szła do mnie ta przesyłka, to byłam do niej dość tak sceptycznie nastawiona, do tych pędzli, no bo są to chińskie pędzle i miałam już do czynienia z chińskimi pędzlami z naturalnego włosia i nie byłam zachwycona, także zawsze odradzałam zakup chińskich pędzli z naturalnego włosia. Natomiast tutaj jest rewelacja i mam tutaj zestaw chyba 28 albo 29 pędzli, już teraz nie pamiętam, firmy Docolor i to jest chińska firma i te pędzle przychodzą z Chin w takim dość potężnym, grubym piórniku i już Wam pokażę, jak one prezentują się w środku. Tak, i w środku te pędzle wyglądają tak. Nie wiem, czy mnie będzie tutaj słychać, więc będę się o tak odchylać. I tak, tutaj mamy pędzelki. Tutaj mamy pędzelki. Odwracamy i kolejny zestaw. Znowu pędzelki. I tutaj. I tak, może wracając na sam początek. Tutaj mamy pędzle z naturalnego włosia oraz pędzel syntetyczny.
Znowu jest i znowu naturalne. I to są dość takie duże, puchate pędzle do twarzy, do produktów pudrowych, sypkich. Tutaj mamy bardzo fajny pędzel do różu, który jest niesamowicie mięciutki. Naprawdę te pędzle są bardzo dobrej jakości. Tutaj mamy włosie białe, jest to włosie z kozy, tutaj mamy też włosie kozy, natomiast nie wiem, czy ono jest farbowane, czy ono jest w naturalnym kolorze, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że to jest naturalny kolor włosia. Tutaj mamy już pędzle do oczu i mamy zarówno syntetyczne, jak i z naturalnego włosia, naprawdę bardzo fajne. Tu mamy kontynuację pędzli do oczu. Tutaj mamy pędzelki, tu jest pędzelek do brwi, tutaj taki prosto ścięty, na przykład do czyszczenia krawędzi brwi od spodu. Skośno ścięty pędzelek do brwi. Nie jest super cienki, ale jest w miarę ok, ale zachwycona akurat tym pędzelkiem nie jestem. I pędzelki do ust z syntetycznym włosiem. I tutaj mamy kontynuację znowu pędzli do twarzy, również z naturalnego włosia, jak i syntetycznego. Tutaj na przykład bardzo fajne jest do rozświetlacza i też pędzle, wydaje mi się, do produktów sypkich mineralnych. Także sporo tych pędzli i uwierzcie mi, one są naprawdę świetnej jakości i też w dzisiejszym makijażu będę się nimi posługiwać. Link do tych pędzli znajdziecie na dole w opisie i gdybyście były zainteresowane, to jest do niego kod zniżkowy 10% na hasło Aleandra, więc jeśli chciałybyście się skusić na ten zestaw, a nawet i bez tego kodu rabatowego zestaw jest niesamowicie tani, bo kosztuje około $34, więc jak na taką ilość pędzli, super fajny piórnik do tak naprawdę transportowania tych pędzli i na świetną jakość tych pędzli, to to jest cena, można by powiedzieć, za grosze. Naprawdę pędzle za grosze, a naprawdę świetnej jakości, więc polecam Wam bardzo, ale wszystko opowiem Wam w zasadzie w trakcie. Także przechodzimy od razu do rzeczy i na buzi nakładam najpierw bazę rozświetlającą z Becca Backlight Prime and Filter w odcieniu Moonstone. Tak, tutaj coś mi wyskoczyło, tak jak nigdy nic mi już długo w zasadzie nie wyskakiwało, tak teraz po prostu bomba. Ale podkładem wszystko się ładnie zakryje, bo to jest nawet dosyć płaskie, w zasadzie się samo troszkę przysuszyło, więc Damy radę. Baza nałożona i lecimy z podkładem. I moim dzisiejszym podkładem będzie Pupa Like a Doll. I to jest podkład idealny na lato, o bardzo lekkiej konsystencji, jeden z moich ulubionych. Pokazywałam go rok temu, więc sporo czasu upłynęło i myślę, że warto wspomnieć o nim ponownie. Zresztą będę robić film o topowych, lekkich podkładach na lato, więc w tym filmiku opowiem o nim coś więcej. Ale póki co mogę powiedzieć, że to jest naprawdę genialny, jeden z lepszych podkładów właśnie na lato, o dobrej pigmentacji, niewysuszający skóry, wręcz nawilżający. Bardzo, bardzo lubię. I mój odcień to 030. Wstrząsnę, bo on jest bardzo płynny. Pod oczy oraz na policzki nałożę korektor Bourjois Healthy Mix w odcieniu 51 Clear Light. Ponieważ jestem nieco ciemniejsza niż zwykle, lekko opalona, to ten korektor będzie mi świetnie pasował, bo on ciemnieje i raczej nadaje się dla osób z ciemniejszą karnacją bądź dla osób opalonych. I nakładam właśnie pod oczy, aby ukryć moje zasinienia w wewnętrznych kącikach, bo tutaj też te zasinienia mam dosyć mocne, i na policzki, aby dodatkowo ukryć moje widoczne, przebijające zaczerwienienia. I nakładam też od razu na moją powiekę jako bazę. Jest to korektor zastygający, więc on u mnie przynajmniej świetnie trzyma się na tej powiece. Teraz już sięgam po pędzle i biorę sobie taki duży, puchaty, może nie, mniejszy, puchaty do pudru. O taki właśnie, żeby zmieścił się pod oko. I sięgam po puder z My Secret Loose Transparent Powder, który ma żółte, delikatne żółte zabarwienie i nakładam go najpierw pod oko, właśnie tym mniejszym pędzlem. One numerków nie mają, więc po prostu będę Wam je opisywać. Utrwalam od razu też strefę T. I to wystarczy. I teraz się przybliżymy i zrobimy sobie brwi i makijaż oczu. Dobrze, i do brwi mam tutaj nowość z Bell i nie wiem, czy to jest nowość w szafie, ale bardzo rzuciło mi się w oczy i postanowiłam zaryzykować i to sprawdzić. Tym bardziej, że bardzo spodobała mi się konsystencja oraz kolor. I mam tutaj odcień 01 i to jest pomada Do brwi albo inaczej odcienie light, bo też mamy tutaj napisane light. Wodoodporna pomada. Faktycznie jest wodoodporna, bo nie mogłam zmyć swatcha tuż po wyjściu ze sklepu z drogerii Hebe. Tak wygląda właśnie ten odcień najjaśniejszy, jest fajny, chłodny i mi bardzo pasuje i muszę Wam powiedzieć, że kolejny produkt, który do brwi mi się tutaj bardzo, bardzo spodobał. Bardzo się cieszę, że mamy coraz większy wybór właśnie takich fajnych produktów do brwi w drogerii właśnie i no bardzo Wam polecam sprawdzić, bo pomady są naprawdę bardzo fajne. O ile się nie mylę, chyba są dostępne 3 odcienie. Ten jest najjaśniejszy, tak jak powiedziałam. I sięgam sobie po pędzelek, ale już może nie z tego piórnika, nie z firmy Docolor, dlatego że on nie jest taki cienki, jakbym chciała. Albo dobra, może spróbujemy. W sumie jak przygniatam ten pędzelek, to się robi mega cieniutki, więc może moje pierwsze użycie to był po prostu fail, jak to się mówi. I spróbuję jeszcze drugi raz. Najpierw przeczeszę sobie brwi, żeby się ładnie ułożyły. I zaczynam malunek. Aha, i ta pomada jest, powiedziałabym, jakby dwa w jednym, dlatego że ona również włoski przygładza, więc nie tylko zostawia kolor, ale również działa jak taki wosk przygładzający włoski, więc myślę, że pomada może być fajna dla osób, które mają takie rozczapiżone włoski, które nie trzymają się kierunku, jakiego im nadamy, tylko one, wiecie, rozchodzą się na różne boki i trzeba je troszkę przygładzić, więc ta pomada może się dobrze sprawdzić. Ten najjaśniejszy odcień nie jest aż tak jasny, więc trzeba też z nim uważać. Osobom, które mają bardzo jasne brwi, może niekoniecznie podpasować. Moje naturalne brwi są dosyć ciemne, przynajmniej tak uważam, jak na blondynkę. Chociaż właśnie ciekawa jestem, jak ten kolor będzie wyglądał w kamerze, bo na co dzień wydaje mi się, że jest chłodny. Ja w ogóle kiedyś często używałam tej pomady z Inglota o numerku 12. Taki chyba bardzo popularny odcień dla blondynek, ale w kamerze wydaje mi się, że ta pomada jest zielona, więc w ogóle odeszłam od tej pomady. A poza tym też konsystencja mi się już popsuła, dlatego że ta pomada zrobiła się gumowata i no kompletnie odeszłam od tego produktu z Inglota. Tu chyba wygląda całkiem nieźle. Teraz wyczyszczę brew od spodu odrobiną korektora.
Teraz sięgam po taki skośnie ścięty, ale puchaty pędzelek i będę sobie nakładać cień w zewnętrznym kąciku. I będę posługiwać się dzisiaj paletą Zoeva Caramel Melange i sięgać po te ciepłe odcienie. I zacznę sobie najpierw tutaj od tego najcieplejszego cienia, takiego trochę pomarańczowego. I nakładam go w samym zewnętrznym kąciku. Dobra, i teraz sięgam sobie po taki mały, puchaty pędzelek, czysty i zaczynam sobie rozcierać ten cień właśnie tutaj na granicach. To będzie prosty makijaż, taki trochę też rozświetlający, dlatego że chciałabym tutaj właśnie zaprezentować rzęsy KatOsu, a myślę, że one najfajniej się pokażą przy jasnym makijażu oka. Przy ciemnym, takim smokim makijażu te rzęsy by się schowały, więc chciałabym zobaczyć, jak one będą wyglądały. A przy okazji też zrobić właśnie taki wakacyjny makijaż, lekki, ale orzeźwiający z odrobiną koloru. Bardzo ładnie się te cienie w ogóle blendują i rozkładają na powiece, także jeśli tej paletki nie macie, to polecam bardzo, bo jest bardzo fajna właśnie do niebieskich oczu, przepięknie podkreślają niebieską tęczówkę, jak i zieloną. Myślę, że ten cień nałożę również na dolną powiekę, ale tylko do połowy oka. Później będę jeszcze tutaj pogłębiać kolory. Dobrze, i teraz sięgam po inny cień, o właśnie tutaj, o nazwie Start Soft. I osypało mi się. No sypie się. I od razu sobie tutaj rozcieram na granicach. No, szybko się rozciera. I również na dolną powiekę. Ten cień się bardziej sypie niż ten czerwony. I tutaj naokoło jeszcze można sobie czystym pędzelkiem rozdymić, żeby to ładnie wyglądało. I teraz sięgam sobie po ten najciemniejszy cień z tej palety i przyciemniam tutaj najbliżej rzęs w samym zewnętrznym kąciku oraz na dolnej powiece. Rozcieram.
Sięgam teraz po taki płaski pędzelek i mam tutaj paletkę Makeup Revolution Pink Fizz i ona wygląda tak, już też wielokrotnie Wam ją pokazywałam i będę teraz sięgała po te dwa perłowe cienie, mieszała je ze sobą i nakładam na całą ruchomą powiekę. Linię rzęs oraz górną linię wodną pokryję sobie eyelinerem z Maybelline. Pasek rzęs KatOsu jest czarny, więc chciałabym, żeby nie było go po prostu widać. Tak, także taki właśnie eyeliner jest tutaj niezbędny. I mam tutaj precyzyjny właśnie taki pędzelek do eyelinera. Dolną linię wodną podkreślę beżową, perłową kredką z Zoeva Nude Reflection. Dawno jej nie używałam, więc dzisiaj może, myślę, będzie pasowała do tego makijażu. Wytuszuję teraz rzęsy i przykleję właśnie sztuczne KatOsu Flutter Lux. W opakowaniu wyglądają na dosyć takie teatralne, mocno czarne, puchate. Nie wiem, jak to będzie pasowało do tego makijażu oka. Pierwszy raz będę je przyklejać, tak sobie to wymyśliłam, ale no zobaczymy, tak, czy nie będą zbyt teatralne. Tuszuję rzęsy tuszem z My Secret Magic Volume. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, przyklejam je na klej Neisha. I to jest klej właśnie biały i on jest bardzo mocny, bardzo dobry, świetnie trzyma rzęsy i również we wewnętrznym kąciku z nim nie będzie żadnego trudu, żeby te rzęsy przykleić, więc bardzo Wam polecam. I kolejna rzecz, niech Was nie skusi zakup kleju w przezroczystej wersji. To są zupełnie dwa różne kleje. Ten w przezroczystej wersji nie trzyma tak mocno jak ten, a ja cały czas mówię właśnie o tym białym, który jest naprawdę genialny, który bez problemu przykleja rzęsy i nie trzeba zbyt długo czekać, żeby ten klej zaczął działać po prostu, czyli kleić. Także polecam Wam ten biały, on również zastyga i jest niewidoczny, więc niech Was nie skusi zakup tego przezroczystego kleju, bo on już nie jest tak mocny, nie jest tak dobry, więc to są dwa różne kleje. Mam tutaj już jedną rzęskę przygotowaną i przyklejam.
Te rzęsy są strasznie śmieszne, bo teraz to widzę w sumie, jak przykleiłam na oczach, że one mają jakby taką podwójną warstwę. Od spodu są jakby takie gęstsze i krótsze, a druga warstwa na górze jest dłuższa, rzadsza i bardziej podkręcona. Śmieszne są te rzęsy. I myślę, że jeszcze na dolną powiekę nałożę ten jasny, perłowy cień. Że coś tutaj się jeszcze zadziało. I czas teraz dokończyć makijaż twarzy i sięgam sobie po bronzer z My Secret, matowy bronzer i pędzel z Docolor właśnie do bronzera o takim jakby okrągłym kształcie, takie jajeczko. Bardzo fajne właśnie do bronzera i bardzo mi się spodobał i też jest mięciutki. Więc najpierw zaznaczam policzki. Róż. I mam tutaj bardzo fajny pędzel, niezwykle miękki. Właśnie ten z białego włosia jest jeszcze bardziej miękki niż te. Chociaż te naprawdę są super, ale ten to jest po prostu niebo. I mam tutaj róż z P2 Glow Touch i myślę, że dzisiaj będzie mi też pasował. Właśnie ten kolor do makijażu oczu, trochę też wpadający w brązową tonację. I przepiękny, mocno rozświetlający rozświetlacz z Sensique Rainbow Highlighter Powder w odcieniu 302 Rainbow Rosy. Jest naprawdę bardzo dobrze napigmentowany i jak widzicie, mamy tutaj taką mozaikę, tęczę i po wymieszaniu wszystkich kolorów mamy taką bardzo ładną, rozświetlającą różową poświatę. I wymieszam sobie tutaj te wszystkie kolorki. Zobaczcie, jaki blask. A to jest tylko Sensique, który kosztuje grosze, więc... Swoją drogą też będę robić film z produktami, raczej makijaż z kosmetykami Kobo i My Secret. Wiecie, że ja te kosmetyki uwielbiam, a mam ich naprawdę sporo, więc na pewno pojawi się taki film właśnie wyłącznie kosmetykami My Secret i Kobo. Już wkrótce zamierzam taki nagrać. Ojej, aż chyba za mocno. I pomadkę. Żeby ożywić ten makijaż, nałożę pomadkę wpadającą w pomarańczową tonację. Myślę, że będzie wyglądało to wakacyjnie. I będzie to pomadka z Mua Lux Velvet Lip Lacquer. Matowa pomadka w płynie w odcieniu Passion.
I tak wygląda skończony makijaż. Jeśli chodzi o rzęsy, muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podobają i niezwykle pasują również do właśnie takiego delikatnego, dziennego makijażu. I są to rzęsy niezwykle oryginalne, bo jeszcze takich nie widziałam. Fajne, znaczy takich do noszenia na co dzień, tak? Właśnie w takim kształcie, bo rzęs takich mocno teatralnych, dramatycznych, kolorowych, dwuwarstwowych jest oczywiście pełno na rynku, ale te są naprawdę bardzo oryginalne i bardziej przypadły mi do gustu, także rzęski jak najbardziej na plus. Pędzle są fantastyczne i ja już je testuję tak naprawdę od kilku dni. Sięgam po nie codziennie i nie mogę się z nimi rozstać. Bardzo mi się podobają, są niezwykle miękkie, a cena jest porażająco niska, bo koszt 34 dolarów to jest naprawdę mało jak na taki duży zestaw. I tak jak też już wcześniej powiedziałam, macie jeszcze dodatkowo na niego zniżkę 10% na hasło Aleandra. A link do sklepu znajdziecie na dole, także gdybyście szukały jakiegoś dużego zestawu pędzli, dobrych jakościowo, to polecam Wam właśnie ten. Pędzelek do brwi jest również bardzo dobry, bo przy przygładzeniu go produktem na wieczku słoiczka robi się naprawdę cieniutki i trzyma ten swój kształt i rysuje się naprawdę nim cienkie linie. Natomiast jeśli chodzi o pędzle do oczu, mogłyby mieć jeszcze po prostu ciekawsze kształty, bo nie wszystkie pędzle swoimi kształtami mi tutaj odpowiadają, także mogliby tutaj jeszcze popracować nad różnymi takimi bardziej funkcjonalnymi kształtami do makijażu oczu, ale tak naprawdę przy tej cenie i przy tej jakości to nie ma co zarzucić, także pędzle są fantastyczne. Rozświetlacz to sami widziałyście, petarda, także jeśli się kiedykolwiek zastanawiałyście, czy zainwestować w ten produkt, to naprawdę warto. I tutaj w filmie wydaje mi się, że brwi wyglądają bardzo fajnie, mają chłodny odcień, trzymają się w ryzach, jest to produkt wodoodporny, już Wam o tym mówiłam, bo trzymają się brwi swojego miejsca, także jeden też z lepszych produktów drogeryjnych i bardzo fajnie, że mamy coraz więcej tych produktów do brwi do wyboru, bo no, firmy zaspokajają nasze potrzeby i to jest bardzo fajne. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia kciuka do góry i zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a będziecie dzięki temu na bieżąco z moimi filmami i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!